Stawiam taką tezę. Suzuki GSX-8R to jeden z najlepszych przykładów udanego połączenia najlepszych cech miejskich i torowych. I zaraz z pomocą mojego serdecznego kolegi Piotrka to udowodnimy.
Check this out.
Pewnie wielu z Was zgodzi się z taką tezą, że motocykle sportowe to są te motocykle, które najbardziej nas ekscytują, na które najbardziej zwracamy uwagę na ulicy i te, które najczęściej wiszą jako plakaty nad łóżkami nastolatków w każdym wieku w zasadzie. I stąd właśnie prawdopodobnie nasze zamiłowanie do motocykli sportowych. Wielu z nas podobają się takie maszyny jak Suzuki GSX 1000R. Natomiast prawda też jest taka, że takie typowo sportowe maszyny w środowisku miejskim no tak średnio się sprawdzają. Pozycja jest niewygodna, silnik generuje bardzo dużo ciepła i mamy nadmiar wszystkiego. A poza tym to też, no nie oszukujmy się, kosztują bardzo dużo pieniędzy. I w praktyce kupujemy taką bardzo sportową maszynę i korzystamy z 15% jej możliwości. To trochę bez sensu. Suzuki poszło trochę inną drogą, konstruując ten model. Mianowicie stworzyli motocykl, który wygląda bardzo sportowo, który ma cechy sportowego motocykla, z których większość z nas będzie w stanie skorzystać. A ponadto okazało się, że ten motocykl też świetnie radzi sobie w mieście. Co to znaczy świetnie radzi sobie w mieście? To znaczy, że zapewnia wygodną pozycję w korkach, można nim bez problemu podjechać, nie wiem, po bułki, do barbera albo coś tam zjeść i nie powoduje to ani bólu pleców, ani bólu nadgarstków. Czyli co? Udało się znaleźć taki złoty środek, który sprawdzi się i w mieście, i na torze? Na to wygląda. Przy okazji testów takich motocykli, które nazwaliśmy roboczo instasportami, zawsze pojawia się sporo komentarzy z zarzutami, że to nie jest sport, że to bez sensu, że Suzuki czy tam jakaś inna marka zdradziła swoje ideały, że to nie jedzie. I tak szczerze powiedziawszy, w ogóle nie rozumiem tej krytyki, z tego względu, że i pod względem wyglądu, i pod względem osiągów naprawdę trudno tym motocyklom coś zarzucić. Oczywiście one nie rozpędzają się tak dynamicznie jak dawne 600, A nie są tak ekstremalne jak te dawne 600, natomiast oferują coś ciekawego, coś innego, mianowicie komfort użytkowania na co dzień. To, z czym wielu z nas przed laty musiało się zmagać, czyli bolące plecy, trudności w manewrowaniu takim sprzętem w miejskich zaułkach, wszystko zniknęło. W tej chwili te nowe sporty są bardzo fajne, bardzo przyjemne w użytkowaniu i moim zdaniem to nie jest zastąpienie tej dawnej klasy 600, ale to jest po prostu nowa nisza, która się otworzyła, czyli motocykle, które cieszą oko, dają taką frajdę z poruszania się czymś sportowym, a jednocześnie są niedrogie i można nimi bez problemu jeździć na torze. Ale o sporcie nie chcę się wypowiadać, bo średnio się znam na tym temacie. Oddaję głos mojemu serdecznemu koledze, który w tej chwili znajduje się na torze.
Teraz miałem okazję pojeździć na torze Łódź, na tym stokowym, fabrycznym, zwykłym, podstawowym 8R i to jest sztos na torze. Trzeba przyznać, że ta kategoria, nazwijmy ją Insta Sportów, na takich niewielkich obiektach, jak na przykład tor Łódź, gdzie czas okrążenia to jest w przypadku profesjonalistów 50 kilka sekund, w przypadku amatorów tam minuta 10 w zaokrągleniu. Trzeba przyznać, że takie motocykle sprawdzają się fantastycznie. Kanapę mamy tutaj na wysokości 820 mm. Cały motocykl z paliwem waży 205 kg i co ważne, kierownica jest dzielona. To nie jest taka szeroka kierownica, to jest kierownica typu clip-on, ale nie kierownica sportowa, kierownica, w której manetki są ponad przednią półką zawieszenia. No ale i tak, na torze fantastycznie. W zastosowaniu turystycznym, miejskim ten motocykl po prostu jest dobry, bo jaki inny miałby być. Ale na torze dopiero pokazuje, jak dobry pomysł to jest posiadać Instasporta i trenować swoje umiejętności. A o wysokiej jakości dowodzi na przykład podwozie. Mamy tutaj ramę, która zapewnia świetne wyczucie tego motocykla w parze z zawieszeniem. Nie mamy tutaj ani nurkowania nadmiernego, ani pompowania tylnym zawieszeniem. Wprawdzie jest to wolniejszy tor, nie taki szybki, ale nie występuje tutaj nic negatywnego, nic niepokojącego. Na tym motocyklu świetnie można trenować swoją technikę jazdy, można też trenować prędkość i poczucie tej prędkości na torze, w zakrętach, w głębokich złożeniach, bo jest stabilny. Ale co szybko jedzie, musi też mocno hamować. No i tutaj mamy czterotłoczkowe zaciski Nissin, które znowu ku mojemu zaskoczeniu ani nie wykazują fadingu, czy tak zwanego puchnięcia. Zapewniają bardzo dobre wyczucie tego przodu, takie, które nie jest przerażające, nie jest zbyt agresywne, ale wciąż oferuje wysoką siłę hamowania.
Czy ten motocykl nadaje się na tor? Zdecydowanie tak. Ja bawię się na nim świetnie i prawdę mówiąc, to wejście będę już kończył, bo idę jeszcze pojeździć. Cześć!
Piotrek poszedł pojeździć, ja też niedługo będę się zwijał, bo też nie chce mi się stać i gadać, wolę używać tego motocykla zgodnie z tym, do czego został zaprojektowany. Ale zanim pojadę, powiem Wam kilka szczegółów, uzupełniając to, o czym mówił Piotrek. Dwucylindrowy czterozaworowy silnik o pojemności 776 cm3 osiąga moc 85 koni mechanicznych i 78 Nm. Zaskakuje elastycznością. W mieście pięknie oddaje moc od samego dołu obrotomierza, a na torze, kiedy rozkręcić go w pobliżu czerwonego pola, odkrywa swoją szaloną stronę. Wykorzystanie jego potencjału możliwe jest także dzięki rozbudowanej elektronice. System SIRS, znany z droższych modeli Suzuki, oddaje kierowcy do dyspozycji m.in. trzy tryby jazdy, dwupoziomowy ABS, system kontroli trakcji i quick shifter, który działa w górę i w dół. Kontrola trakcji ma trzy poziomy działania, można także ją wyłączyć. System monitoruje prędkość obu kół, obroty silnika, kąt położenia przepustnicy i włączony bieg. Działanie dobrano tak, aby sprostać oczekiwaniom motocyklistów o różnym poziomie doświadczenia. Wrażenia jazdy znacznie droższym motocyklem potęguje także świetnie zestrojone zawieszenie. Przód Upside Down Showa Big Piston Fork, choć nie posiada regulacji, spisuje się zaskakująco dobrze, nawet przy bardzo dynamicznej jeździe. Tył ma możliwość regulacji napięcia wstępnego, co przydaje się, kiedy kierowca waży tyle co ja. Jeżeli zachce Wam się jechać gdzieś dalej, na przykład lubicie czasami w weekend wyskoczyć sobie, nie wiem, na Mazury, nad morze, też nie ma problemu. W turystyce ten motocykl sprawdza się równie dobrze. Zapewnia bezproblemowe przyspieszanie przy każdej prędkości, a dodatkowo, jeżeli chcielibyście rozszerzyć możliwości bagażowe, które tutaj w zasadzie są znikome, to można dokupić sobie taki pakiet miękkich sakw, tank bag, czyli travel pack. Moim zdaniem nie szpeci to motocykla, wygląda to całkiem nieźle. Może jeżeli byśmy chcieli jeździć tym na co dzień, to trochę za dużo, natomiast jeżeli dołożymy taki zestaw przed weekendem, to robi to z niego całkiem niezłego turystyka. No dobrze, ale skąd takie moje głębokie przekonanie o tym, że jest to motocykl znakomity do miasta jako motocykl sportowy? Ano stąd, że dla mojego typu urody i budowy anatomicznej 99% motocykli sportowych się nie nadaje ze względu na to, że mam po prostu za duży brzuch i nie mogę się odpowiednio ułożyć na tym motocyklu. W tym nie mam absolutnie tego problemu, jest bardzo wygodny i siadając na niego w ogóle nie mam poczucia, że siadam na motocykl sportowy, a jednocześnie podczas jazdy właśnie mam takie doznania, że jadę czymś nie turystycznym, nie nakedem, tylko sportem. Także będę tej tezy bronił, jak niepodległości.
Kolorowy wyświetlacz w bardzo czytelny sposób przekazuje wszystkie niezbędne informacje. Nie ma wprawdzie połączenia ze smartfonem, ale nie bądźmy już tacy drobiazgowi, jakąś jedną wadę może mieć. Dopracowanie GSX-8R sprawia, że za bardzo rozsądną cenę dostajesz kawał motocykla napakowanego nowoczesną technologią. Jeśli to nie jest dobry deal, to nie wiem, co może nim być. Natomiast jeżeli chcielibyście doposażyć ten motocykl w turystyczne dodatki, to trzeba trochę dopłacić. Travel Pack z bocznymi sakwami i wyższą szybą to 2,5 tysiąca więcej. Z kolei Travel Pack Premium, w którym dodatkowo są też tankbag, grzane manetki i gniazdo USB, to w sumie 4800 zł ponad cenę bazową. Podstawowy GSX-8R kosztuje 44 900 zł. Piotrek pojechał sobie pojeździć, to ja też jadę sobie pojeździć.